Nominacje. Bitwa pod Grunwaldem, mecz Unia Leszno, Apator Toruń, runda zasadnicza. Hello Falubaz, I want to play again, mecz Unia Leszno, Falubaz Zielona Góra, runda zasadnicza. Musisz wybrać właściwą drogę, mecz Apator Toruń, Lesz, Unia Leszno, runda zasadnicza. Minuta ciszy dla zdechłych leszczów. Z meczu Falubaz Zielona Góra, Unia Leszno, finał. Oraz oprawa Dziś mija sześćdziesiąt lat, jak od nas odszedłeś. Ten tytuł to dowód, że wciąż z nami jesteś, poświęcona Alfredowi Smoczykowi z meczu Unia Leszno, Zielona Góra, finał.
A zwycięzcą w tej kategorii jest oprawa. Poprosimy o slajd. Minuta ciszy dla zmeczu meczu finałowego w Zielonej Górze. Przed kolejną kategorią, a tylko przypomnę, mam nadzieję, że wszyscy wierni fani o tym wiedzą, plebiscyt odbywał się na łamach portalu L K F F przez e, cały luty, można było es em esowo e, głosować na, w tych kategoriach na te nominacje. Będziemy też, mamy tutaj przygotowane nagrody osoby, które w tym konkursie es em esowym wygrały też.
Tak, dokładnie. To są trzy osoby. Przedstawimy je na końcu i przedstawimy, jak, w jaki sposób mogą odebrać te nagrody. Jeżeli chodzi o następną kategorię, jest to najlepszy wyjazd kibiców. Nominacje to y, Gorzów, pięćset osób, Wrocław, również pięćset osób, Zielona Góra, runda zasadnicza osiemset osób, Toruń, półfinał czterysta pięćdziesiąt osób oraz Zielona Góra, finał dziewięćset osób.
I tutaj także chyba niespodzianki nie powinno być. Zwycięzcą tej kategorii jest wyjazd finałowy do Zielonej Góry.
Kolejną kategorią jest najlepsza akcja stowarzyszenia. Nominacje to Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, Oddawanie Krwi oraz Mikołajki.
Przypomnę, to oddawanie krwi miało miejsce przed brązowym kaskiem, tak?
Tak, dokładnie.
O to właśnie. I wygrała impreza oddawania krwi.
Kolejną kategorią jest rozczarowanie roku. Nominacje. Konkurs dzielnic organizowany przez stowarzyszenie i grupę Ultras, brak prezentacji drużyny dla kibiców, kolejny rok bez planów na kompleksową modernizację stadionu oraz brak firmowego sklepiku z gadżetami Unii.
Przypominam, że to nagrody za sezon dwa tysiące dziesiąty. I rozczarowanie według kibiców, brak kompleksowej, no, kompleksowych po prostu planów na modernizację stadionu. Kolejna kategoria, już ostatnia.
No tutaj chyba się brawa nie należą, ale jest pan prezydent. Być może posłucha głos kibiców, a tych es em esów było sporo, także, także sporo kibiców tak zagłosowało.
Tutaj ostatnia kategoria w tym bloku przed kolejnymi pytaniami to jest kategoria Taśma Roku. Nominacje to postawa juniorów, Lesznowita, czyli napis z krzesełek na stadionie, Pawliccy poza Unią oraz Sławomir Triumf w Toruniu.
No to chyba widzę, że zebrani kibice mieli trochę chyba odmienne zdanie co do zwycięzcy, ale zwycięzcą jest Pawliccy poza Unią. Ja mówię, no to wspaniale.